I kolejna przerwa za nami i po raz kolejny powróciłam po tej przerwie. Powróciłam po to, żeby odpowiadać na Państwa pytania. 708 788 444. Pod tym numerem zastaniecie Państwo przemiły głos pana realizatora, który poprosi o przyciszenie odbiornika telewizyjnego, tudzież komputera i skieruje Państwa połączenie tutaj do mnie na wizję. Jednocześnie rzuciłam okiem, co też tam się dzieje na liniach moich koleżanek i z ogromnym zdziwieniem zauważyłam, że Diana jest niezagospodarowana, Satis jest niezagospodarowana, nawet czarownica Joanna czeka na Państwa telefony, zatem serdecznie zapraszam, gorąco polecam. Wracamy do tematu naszego dzisiejszego spotkania. Te słowa, ten tłumacz wewnętrzny, którego jeśli dobrze sobie skonstruujemy w środku, pozwoli nam, zanim nasze słowa wyjdą z naszych ust i padną kamieniem w tych ludzi, na których najczęściej najbardziej nam zależy, będziemy mogli pomału, bo nie od razu, bo te plusowe drzwi będą się otwierały powolutku. Jeszcze przez cały czas będzie nam towarzyszyło rozdrażnienie, jeszcze przez cały czas będzie nam towarzyszyło takie, ja bym powiedziała, zniechęcenie, poirytowanie, ale przełamując, jakby wyhamowując wypływ tych naszych emocji przez ten minusowy kanał, coraz częściej one będą rozpychały tą maleńką dziurkę, która stworzyła się po stronie plusowego kanału. Zaczniemy wtedy nie tyle prosić o to, aby ktoś nam coś ofiarował, ale zaczniemy mówić językiem, który nie rani. Zaczniemy mówić językiem, który nie tylko nie rani naszych bliskich, czy w ogóle ludzi wokół nas, ale zaczniemy mówić językiem, który przede wszystkim nie rani nas samych. Ilekroć wyrzucamy pretensje do kogoś naprzeciwko nas, tylekroć nie tylko ranimy tą osobę naszą pretensją, tylekroć ranimy własne serce, własną duszę, własny umysł takim bombardowaniem siebie samego, werbalizacją stanu, który nam w danym momencie towarzyszy. Nie powiem, że uświadamiamy to sobie, bo <clears throat> emocje my jesteśmy w stanie nie tyle nad nimi panować, ale jesteśmy w stanie nadawać im charakter. Nie chodzi o to, żeby zupełnie zatracić taką umiejętność gradacji tych emocji. Tak? Kiedy coś wokół nas dzieje się nieprzyjaznego, no trudno, żebyśmy chodzili i się śmieli, bo stajemy się nieczytelni, bo świat przestaje rozumieć, czy nam na czymś zależy, czy nam nie zależy. Nie tyle też chodzi o to, że kiedy no, dzieje się wokół nas coś trudnego, wybuchamy płaczem, rzucamy talerzami, aczkolwiek to może być zupełnie niezła forma rozładowania szybkiego emocji. Nie tyle chodzi też o to, żebyśmy pokaleczyli tych, których chcielibyśmy w danym momencie przytulić, a którzy naszym wybuchem sprzed 4 dni zostali, że tak powiem, sparaliżowani i moment, gdzie się chcemy przytulić, jest momentem, gdzie oni sztywnieją w naszych ramionach, tak? Gdzie nie oddają nam tego uścisku, gdzie nie oddają nam tej czułości. Dlaczego? Dlatego, że w ich umyśle również powstało poczucie niezrozumienia, poczucie rozczarowania i dlatego, że ich plusowy kanał, kiedy chcieli nas przytulić, albo kiedy chcieli nas zaprosić na spacer, albo kiedy chcieli zaproponować nam kanapkę zamiast długotrwałego w przygotowaniu obiadu, zatrzasnął się i już ich emocje idą w kierunku tego minusa. Pamiętajmy, że stawiając pomiędzy sobą a drugim człowiekiem takiego tłumacza, którego musimy stworzyć, musimy tchnąć w jego życie, musimy ustawić go jako kogoś, kto z jednej strony będzie rozumiał, o co nam chodzi, ale z drugiej strony ludziom wokół nas poda tą naszą emocję wewnętrzną w taki sposób, który będzie sposobem przyjaznym, przestaniemy na siebie warczeć, przestaniemy na siebie warczeć w domu, przestaniemy na siebie wzajemnie warczeć w pracy, przestaniemy wystawiać pazury do siebie na przystankach autobusowych, w sklepach. Wszyscy podlegamy jednemu procesowi. Obecny proces to jest proces gonitwy w jutro. Gubimy nasze dziś. Zresztą jutro gubimy też nasze jutro. Pojutrze zaczynamy mieć pretensje do kogoś, że już nie możemy zawrócić czasu. Ale czas, który mamy, jest czasem, który możemy wypełnić takim właśnie, ja bym powiedziała, emocjonalnym ukołysaniem. Ukołysaniem i siebie w tym takim rozhuśtaniu emocjonalnym i tych, którzy stają na naszej drodze życiowej, bez względu na to, czy są to osoby, które są naszą rodziną, czy są to osoby, które są naszymi ukochanymi, czy są to osoby, które po prostu jednorazowo spotkaliśmy w autobusie, w tramwaju, w sklepie. Jeśli popatrzycie Państwo w tej chwili, to każdy, kto siedzi w zaciszu swojego domu i najchętniej pisze na komputerze, bo świat wirtualny wciągnął nas, Chce powiedzieć, ile miłości ma w sobie. Nawet Facebook. Jeśli popatrzymy, ile tam jest pięknych obrazków, ale przecież te obrazki nie wpadają z kosmosu. Te obrazki wstawiają ludzie, te obrazki z sercem na dłoni, te obrazki z przytulonymi do siebie ludźmi, te obrazki z czułością kierowaną w kierunku zwierząt, te obrazki, czy też te komentarze, które bardzo często są pełne ciepła, pełne takiego niejednokrotnie nawet nieracjonalnego uniesienia emocjonalnego. Przecież to wstawiamy my. I ja, i ty, i twój mąż, i twoje dziecko. A jednocześnie odchodzicie od tego komputera i przy stole zaczynacie do siebie warczeć. Dlaczego? Dlatego, że w tym świecie wirtualnym chcemy się prezentować. Chcemy prezentować to, co mamy w sobie najlepsze. W tym świecie rzeczywistym wytworzyliśmy wczoraj, przedwczoraj, miesiąc temu, pół roku temu rodzaj ściany. I ta ściana rzeczywiście jak gdyby oddziela nas od tych, którzy żyją tu, w tej samej chwili co my, w tym samym miejscu co my. Jak rzadko słyszy się dziękuję, jak rzadko słyszy się, jak cieszę się, że ciebie chociaż przez chwilę będę mógł zobaczyć, jak często spotykając kolegę, przyjaciółkę, kogokolwiek na ulicy, kto zada nam pytanie, cześć, co u ciebie? Mówimy, a daj spokój, ledwo gonię własny ogon. I tak naprawdę już nie słuchamy. Ten ktoś chciałby nam powiedzieć na przykład o czymś dobrym w swoim życiu, ale my już nie słuchamy. Mało tego, jak często stajemy się niezadowoleni i rozdrażnieni, kiedy patrzymy na szczęście innych ludzi. Kiedy stoi się na przystanku autobusowym, bardzo często młodzi ludzie potrafią się przytulać, potrafią się całować. Zachowują się, jakby cały świat wokół nich nie istniał. I zamiast patrzeć na to z takim uśmiechem, że przecież my sami byśmy worek złota oddali za to, żeby teraz ze swoim mężem czy ze swoją żoną również tak stanąć gdzieś, jak kiedyś było, przytulić się i zacząć się całować, to co się w nas dzieje? Zaczynamy być rozdrażnieni. Widok ich szczęścia nas irytuje. Oczywiście ubieramy to w bardzo różne słowa, że to jest niestosowne, że to jest ohydne, że to jest brak kultury, że to jest brak dobrych manier. A przecież kiedyś było tak, że chadzało się pod rękę, gdzieś tam pod jaworem, gdzieś tam pod kasztanem, Ofiarowywało się temu, kogo się kocha, właśnie te takie pocałunki. Dobra, może nie leżało się na ławce na przystanku i nie międliło się wzajemnie, ale mówimy często takie czasy. Natomiast my, naszych dzieci, być może nie nauczyliśmy w sposób piękny i w sposób doniosły wyrażać tych najbardziej intymnych emocji, które są w naszym wnętrzu. Przecież oni również mogą być stęsknieni, oni również mogą rzucać się na bliskość z drugim człowiekiem, z tym swoim chłopakiem czy z tą swoją dziewczyną, nie przymierzając jak głodny na jedzenie, które po wielu tygodniach posuchy w jego życiu nagle zostało mu ofiarowane. Każdy z nas chciałby być przytulony, każdy z nas chciałby przytulić, ale jeżeli chcemy, to dlaczego zamiast przytulać, krzyczysz na swoje dziecko? Dlaczego zamiast przytulić, powiedzieć, że przez cały dzień tęskniłaś za swoim partnerem, warczysz na niego, że ty musisz teraz odkurzać, a on przyszedł z pracy i od razu usiadł do komputera. W tym komputerze zaczyna szukać kogoś, komu będzie mógł opowiedzieć o tym dobru, które nosi w sobie, o tej czułości, której ty nie chcesz odebrać, bo przyszłaś czy przyszedłeś zmęczony, bo przyszedłeś poirytowany, bo pokłóciłeś się z kolegą, a nie daj Boże, zebrałeś burę od szefa i gdzieś musisz z siebie coś wypluć. Niestety, im bardziej kogoś kochamy, tym bardziej w obecnych czasach zaczynamy go traktować jako spluwaczkę do swoich emocji. Jeżeli wyobrazilibyście sobie chociaż raz, że jest to ktoś, kogo jutro może wam zabrać życie. Nie dlatego, że was zdradzi, nie dlatego, że odejdzie do innego człowieka, ale dlatego, że ciało człowieka jest szalenie silną i szalenie kruchą substancją. Dlatego, że tempo, w jakim żyjemy, eksploatuje nasze ciała, naszą energetykę w sposób trzykrotnie większy niż kiedyś to było. Oczywiście łykamy tabletki, podnosimy swoją witalność, ale tak naprawdę debetujemy swoją energię. Co z tego wynika? Powiem Państwu po przerwie.